Witajcie ponownie na naszej kolejnej zasiadce na kanale Wędkarskiego Odjazdu. Mam nadzieję, że poprzedni film Wam się podobał. Tak jak obiecywaliśmy, będziemy na kolejnych wodach, na których nas jeszcze nie było. Tym razem odwiedzamy Szmaragdowy Staw. Jest to dość spora woda, bo sześć i pół hektara. Dzisiaj, dzisiaj przyjechałem sam, niestety oczekuję na dojazd Ewy i Andrzeja. Ich przyjazd się troszeczkę przedłużył. Będziemy w trójkę siedzieć od dzisiaj, czyli jest czwartek, jedenastego kwietnia do niedzieli. Niestety Marcina ani Kuby z nami nie będzie. No niestety taki by, bywa i tak, że czasami nasze, nasze, nasze osoby wszystkie w jedną kupę jest ciężko połączyć. A więc co? Zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że będzie co oglądać. I tyle. Cześć. Ja zgłodniałem, muszę sobie tosty zrobić. Mamy już godzinę osiemnastą piętnaście, także Andrzej zaraz z Ewą dojedzie i zabieramy się za robotę. Ja muszę teraz zjeść, żeby, żeby potem wszystko powywozić, zastanowić się dokładnie co i jak, nie marudzić, że człowiek głodny. Ewa z Andrzejem dojechali do nas.
Hello, cześć wam.
Hello.
Już mamy godzinę dwudziestą pierwszą, chyba po nawet, nie?
Druga już chyba nawet.
Już dwudziesta druga. Rozłożyliśmy się, pomogło, pomogłem tutaj Andrzejkowi i Ewie. Mamy wszystko już rozłożone na ready. Teraz zestawy tylko wywieziemy. Ewcia już coś kręci.
Kręci, kręci, ale jeszcze nie wiadomo co.
No.
No.
<laughs> Na co będziemy łapać? Słuchajcie, no.
A.
Ja mam kryla, tak jak ostat-, na ostatnim wyjeździe, na drugi Donald, a na trzeci zobaczymy.
A ja zobaczę, chyba na Anakonda pójdzie i no i chyba ten, nie?
A, to ta kulka na kondy, którą mówiłeś ostatnio, że, że nie było.
No, dokładnie, no. I dzisiaj jest.
<laughs> No tak, to jest killer Andrzeja.
Dzisiaj jest, no i co? No i dokładnie chyba Zuza, nie? Pójdzie też.
No u mnie idzie Zuza. Mm, Red Chili Pepper z pomarańczą i G L M A Pop-up. A na drugą jeszcze nie wiem, zastanawiam się intensywnie. Ale zobaczymy, jak to będzie dzisiaj.
Nie liczymy na branie tak naprawdę tej nocy, bo dopiero...
Do-, jak nie liczymy, Damianku.
<laughs> Mówisz? No dobra, to liczymy.
Oczywiście, trzeba mieć zawsze nadzieję, no.
<laughs> To liczymy na branie. No.
No i zobaczymy, no kurczę.
O tej wodzie powiemy coś jutro, już w dzień.
Dokładnie.
Dokładnie, bo dzisiaj to tak wszystko na wariackich papierach.
Ehm, tak, mówiłem wam wcześniej, że coś tam e, ewentualnie opowiemy o wodzie, ale to w dzień, na spokojnie.
Każdy późno skończył pracę i dlatego tak to wygląda, jak wygląda.
Tak.
Obozowisko mamy naprawdę dobrze rozłożone, tak mi się wydaje.
No, zobaczcie.
No i, no i powoli, powoli sobie, kurde, no składamy to wszystko.
No. Tutaj namiocik jeden. Parasol, stolik jest.
Jest i miejsce właśnie na kulki, na wszystko, nie?
Drugi. Tak, taki magazyn mamy swój.
Przygotowane.
Namiocik, taki shelter rozłożyliśmy.
No i co, elegancko. Kije wszystkie tu, wszystkie tripody będą tutaj stały i stąd próbujemy chycić te swoje P B jakieś, nie?
No to dobra, mój... No właśnie. W końcu chyba, nie? To by było
Szampan czeka na nas, <laughs> gdzie to nie było.
Dokładnie, na, na tą rybkę.
No dobra, nie przedłużając co, widzimy się w nocy, jeżeli coś nam podejdzie, lub nad samego rana.
Tak jest.
Dokładnie, no.
No i wtedy więcej, więcej powiemy o zestawie, zestawach, o wodzie i tak dalej.
Zobaczymy, może coś akurat, nie? Teraz odpoczniemy po tym przyjeździe nawet samym, nie?
No, bo jesteśmy po pracy wszyscy dzisiaj, nie?
No, wszyscy po pracy, nie?
Dobra, żegnam się z wami, do później.
Buziaczki!
Cześć.
Buziaki, kochani.
Dobra, możecie mi wywieźć.
No i witajcie po nocy. Jak widzieliście, no nic nie wzięło, tak nie nastawiliśmy się jakoś
Cześć!
Nie, te Leony tu ja powiem prawdę, teraz bez cenzury.
szczególnie.
To same pedały, lizały kulki całą noc i nic nie wzięły.
No powiem wam, że tak, miałem właśnie pyknięcia, kurcze, szarpnięcia i Leon nie chciał się zawiesić, ale też go nie wyciągnąłem dziada. No nie udało się. W każdym bądź razie, no nie nastawiliśmy się specjalnie na rybę, tak jak wam mówiliśmy, rozłożyliśmy kije, rzuciliśmy, wywieźliśmy tak na, na pałę. No trochę
Dokładnie, <laughs> ale dzisiaj...
O pale już nie mówmy, bo...
na...
<laughs>
<laughs> No, o pale już nie mówię, na, tak, na ślepo, o, <laughs> może lepsze określenie.
No, dokładnie.
I zaraz zabieramy się za przerzucanie zestawów, tylko zjemy sobie, widzicie, kawka, tak, śniadanko.
Dokładnie. Pijemy kawkę, później śniadanko i będziemy brać się do roboty.
No dobra, kochani, słuchajcie, rozstawimy się, pokażemy wam dzisiaj, na co będziemy łapać. Omówimy troszeczkę tutaj te łowisko, no bo jesteśmy pierwszy raz, pewnie zapewne z, każdy z was tutaj też już był. My, no, blisko Wrocławia, ale niestety nie udało się nigdy przyjechać.
Dokładnie, tak blisko, a nie, nigdy żeśmy nie zahaczyli o tą żwirownię.
No, tak. Tak, woda, która jest do rzut beretem, a dlatego mówię, że przypuszczam, że każdy, każdy z was, który tutaj, którzy mniej więcej znają tą wodę, no to pewnie byli też na niej.
Jest pięknie, naprawdę jest pięknie.
No, ale zobaczymy, zapoznamy się z wodą, z rybą, oby i tyle.
Zapis na echosondzie bardzo ładny, także kurde, mi się wydaje, że
Tak, ryby się pokazywały, nie?
No.
ryby się pokazywały, nie? To tak rzadko było widać, że tyle ryb i, i niby tą wielkość.
Na każdym praktycznie stanowisku, kto, gdzie rozłożyliśmy wędki, to tam ryba jest, więc zobaczymy, co będzie.
Ładny zapis, no.
I wszystko tak mniej więcej na pięć i pół metra.
Tak, dokładnie, no.
Tak, tak.
Ryba się pokazywała. I to w toni, i to przy dnie, i to przy powierzchni, tak było zróżnicowane.
Tak, no.
Nie było, że ryba gdzieś stoi w jednym miejscu.
Tak, ale była, nie? Tak.
Ale była bardzo. No.
Pierwszy raz tak żeśmy widzieli taki zapis na pilocie, nie?
No.
Że, że pokazywała tyle ryb.
Co chwilę.
No.
A musimy powiedzieć wam, że na pilocie daliśmy najmniejszą czułość, żeby właśnie nie łapało jakichś tam malutkich rybek, tak.
Tak. Czyli łódka nie miała, za, zapis po prostu taki średni ustawiony, żeby, żeby po prostu ten, nie, nie szczytywała byle czego.
Tak. No. Dobra, widzimy się później i tyle chyba, nie?
Tak jest.
Dokładnie, przygotujemy się do
No, tytułem,
Meldujemy się
dniówki.
tytułem wstępu piątkowy dzień.
później. Tak jest.
Dokładnie.
Jeszcze jest piątek, sobota, niedziela, także słuchajcie, no coś, coś będziemy działać, żeby wam pokazać tą rybę.
Poranny. Musimy, no może pewnie, no kurczę. Bez ryby nie wracamy.
Nie wracamy, nie?
No. dwunasta trzydzieści, wywieźliśmy zestawy na nowo. Andrzejka zostawiamy, idziemy teraz zobaczyć do sąsiada.
Chwilę pogadać, czy to jakiś miejscowy, coś się dowiedzieć o tej wodzie. Z czystej ciekawości, mam nadzieję, że się podzieli jakąś wiedzą. I co? I w oczekiwaniu nabrania, bo zestawy świeżutkie teraz wrzuciliśmy co dopiero, nie?
No, dokładnie.
No.
A teraz idziemy pozwiedzać troszkę.
No, właśnie mówiłem, że idziemy do sąsiada zobaczyć.
No, zobaczymy, co tam u niego się dzieje.
A on siedzi na stanowisku numer dziewięć.
Aha, a to nawet nie
Tak, tam można autem sobie podjechać i auto może stać przy stanowisku. Tutaj niestety u nas nie. Trzeba było taczkami sprzęt przywozić.
sprzęt przywozić, no ale i tak
No.
nie jest źle.
Sąsiad ten, który właśnie łapie naprzeciwko nas. Właśnie pływa pontonem, szuka miejsca jakiegoś.
Jest git.
Korzystając z chwili, że nic się nie dzieje, chciałem wam powiedzieć coś o tym łowisku. A więc tak, doba, doba wędkowania tutaj to jest koszt pięćdziesiąt złotych. Woda ma sześć i pół hektara. Także nie za dużo, nie za mało, akurat dziewięć stanowisk jest tutaj zrobionych osiem teraz, bo było dziewięć, jest osiem. A więc odpowiedniej odległości są od siebie rozłożone, spokojnie mogą na niektórych stanowiskach dwie osoby sobie wędkować. Z tego, co zauważyliśmy, patrząc echosondą, to mówię, w granicach pięciu i pół metra zostały tak mamy wywiezione. Jakieś spadki podobno są do ośmiu metrów po prawej stronie naszego zbiornika. No i tyle, tak, no, tak wstępnie. Więcej nie powiemy nic o rybie, bo póki co nie mieliśmy żadnego brania. Jakieś tam podbicia były, ale ryby nie mamy. Czekamy na tą, na tą jedną. Przynajmniej tam jakieś branie widać. Chłopaki nagrali.
Dobrze, jak przygotować.
Ewcia szykuje swoje zestawy. Teraz hot, hot Demon poleciał. No widzicie? Moczy się. Ja też zaraz hot Demona rzucam. Bo mamy śmierdziochy owocowe, no to trzeba coś ostrego, nie?
Dokładnie.
Bo i tak się nic nie dzieje.
Ostrego.
Trzeba popróbować.
Racja.
Na drugim brzegu tam przyjechał jeden wędkarz. O. Też będzie karpiował i po tej stronie do nas też na stanowisku numer trzy doszedł jeden, no ale nam to nie przeszkadza, nie?
Nie przeszkadza, dokładnie.
Ty masz na czwóreczce wyrzucone.
Tak, ja mam na wprost, także też nie koliduje to nikomu, także możemy spokojnie sobie, można powiedzieć, wędkować.
No. Wędkować.
Do kosza rzucone już wszystko.
No, kurde, znów mi się zaplątało.
O, zestaw jeszcze.
Dobra, jedynka. Go, tak? Nie, set.
Nie, set.
Dłużej mam przytrzymać? Czy...
Tak, że aż się podświetli na czarno. Możesz najpierw, żeby na biało, a później na czarno.
Dwie sekundy widziałem, że tak.
O, na biało teraz jest.
To tak, i teraz wróć na nią. I teraz tak przytrzymaj dwie sekundki i już się zapiszę tu to miejsce.
No.
Jest, nie?
Ubogi!
No.
O, grillowe dzisiaj.
Tak, dokładnie.
No, kiełbaska.
Kiełbaska dzisiaj.
Przekazuję z mojej rączki.
Pro, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Ewcia, podaj ten.
Py, pychotka.
Nakładam.
A najlepszy grill to jest dzisiaj ten o.
Ten jest spalone. No.
A, tak, <laughs> tak.
Dziś, dziś, dzisiaj ten z cytrynką, nie?
Tak.
Żeśmy podbili.
Dokładnie.
A ty kurczaczka jeszcze tam robisz, nie? Patrz, jaki przenośny grill.
O. Tak, pięknie.
Kurczak się robi już od godziny po piętnastej.
Od godziny. No. Dokładnie.
Do gorywa.
Do, do, do gorywa.
Do gorywa.
A kurczaki się zaczęły od trzeciej w nocy już robić.
No, świeżo ubrany.
Tak. No, bo jak żeśmy podjechali z Damianem pod sklep, to Damianowi co się pierwsze rzuciło w oczy?
Kotek Damian.
Te kury po prawej, tak.
No, no, tak.
No.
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 Było.
Ojejku.
No i za dwadzieścia jedenasta i co? I nic.
I nic.
Niestety. dwadzieścia po dwunastej i niestety. Czekamy dalej na tą swoją rybę. <laughs> Andrzej w namiocie się śmieje, a ja dalej oczekuję. Ale się ja przebieram i wskakuję w śpiworik.
Ja też czekam.
Słucham?
Ja też czekam.
Też Andrzej czeka.
O, to dodałam. To co, ładne zdjęcie, nie?
Ładne, no.
Damianku, to dodałam.
No przynajmniej nie, nie pokazujesz jak rzeźnik, że masz cztery wędki, jak to, kto to miał?
A to ta Sylwia Tkacz na Pruszkowie z tego.
No.
Wiem dlaczego ona, bo ja posłodziłam ją i taki dziwny smak ma. Ta kawa.
Kolejny dzień przywitał nas bez ryby, niestety. W skrócie, w skrócie powiem, bo nie będę tego komentował.
Na Leonu
<laughs> Coś chcecie dodać?
Nie, no comment.
No comment. No,
Powiedział Arnold Schwarzenegger kiedyś.
Teraz delektujemy się poranną kawą, pięknym widokiem.
no niestety. Pozdrawiam, Kuba, Marcin. Wiem, że się pewnie cieszycie, <laughs> że nie mamy ryby. Śniadanko nam się robi. Jajeczniczka z kiełbaską. Andrzejek poszedł się załatwić do toalety. I Ewcia też. Ja przygotowuję nam najpierw kiełbaskę przysmażam, potem jajeczka wrzucimy i od śniadanka trzeba zacząć dzień, a potem będziemy wywozić zestawy. I chyba będziemy dzisiaj troszeczkę inną mieli taktykę. Będziemy częściej, częściej przewozić zestaw, przynajmniej tak co trzy godziny. Nie ma chyba sensu, aby, aby stały one po sześć siedem, czyli rano przewózka i ewentualnie jeszcze wieczorem. Z racji tego, że chyba tej ryby musimy szukać. Po prostu nie chce, nie chce ona schodzić chyba do, do dna i, i żero, nie żeruje tak, jakbyśmy tego chcieli. Już na wszystkie sposoby kombinujemy, podbijamy popki, tak zakładamy. No niestety, na całym, na całej wodzie nic się nie dzieje, bo rozmawialiśmy też z sąsiadami na trójce. Po drugiej stronie też widzimy, że sąsiad na dziewiątce nic dzisiaj nie, nie łapał. Więc chyba wszyscy tak mają, że jest słabiutko. No ale walczymy, walczymy. Jeszcze cały dzień przed nami, noc. Dopiero jutro uciekamy, a więc liczymy, że, że jednak tą jedną rybę się gdzieś uda wywalczyć nam. Kolejne zostały wywiezione. U mnie prawa się moczy na truskawkę. I tutaj będzie cytruzik.
Tu możesz, kochanie, mi już ten obrócić.
Popek wrzucony.
Dziękuję, panie prezesie. Ja sobie zrobię wszystko, no.
I kolejna, to co zawsze na wczesną wiosnę, czyli piętnastka, taka krylik na pół.
Drugi zestaw to jest Signal Pop-Up, no name
Kuleczka. Kulka ze Stalomaxa jakaś, ładnie pachnie.
kuleczka. <laughs> Tak, dokładnie, ale no name.
Nie wiemy jaka, <laughs> nie wiem co to.
<laughs> Nie wiemy jaki ten i zamoczona w morwie. No spróbuję tak, może akurat coś, coś im się tam odmieni i, i będzie dobrze.
Na coś słodszego wezmę.
Posypię, dokładnie. Posypię troszeczkę pelecikiem i zobaczymy, nie? No właśnie.
No ja kukury, kukurycka poszła do wody.
Pospolita nasza taka haczykowa i z peletem. No jedynie tylko się martwię teraz o pelet, no bo będzie go trzeba częściej pilnować i zmieniać, no szybciej, szybkiej pracy, no ale tu mam przygotowany taki mały czasomierz i będziemy po prostu sprawdzać pelet, jak się szybko po prostu rozchodzi w wodzie.
Szybciej pracuję.
No i na tej podstawie dziś do, dokładnie do słoiczka, żeby, żeby po prostu patrzeć, jak to pracuje i może tak to mi da jakiś tam czas i, i po prostu będę wiedział, jak zara- kiedy zareagować, się zmienić.
Aha, tutaj wrzuciłeś do słoiczka. Zobaczcie. Słusznie, słusznie.
Ale kukurydza jest taka bardziej haczykowa, przygotowana, twardsza, to mi się wydaje, jak nawet jakby pelet zniknął, to są trzy kukurydze i będzie to pracowało dalej, także nie będę na pewno na pusto siedział.
Dobra.
Ja wam powiem, że pierwszy zestaw wywiozłem tym razem na sto dwudziesty piąty metr, czyli bardzo daleko, bo wcześniej miałem na osiemdziesięciu pięciu, na dziewięćdziesięciu metrach. A teraz w jeden zestaw szukam tej ryby. Widzimy, że na echosondzie ona jest, no ale niestety, no nie chcę współpracować. Dwa zestawy, które tutaj kolejnie, kolejne będę wywoził, czyli popek. No to poleci tak jak poprzednio gdzieś na osiemdziesiąty któryś metr, może trochę bliżej. I trzecia wędka, ten kryl, kryl piętnastka z S K trzydzieści podpiętą, piętnastką na połów, na przepo-, przepołowione. Będę gdzieś tutaj próbował w narożnik rzucić, gdzieś tutaj w tych rejonach. Będę szukał też tej ryby, no może akurat ona gdzieś tutaj też podejdzie, zobaczymy. Na tym zestawie w pierwszy dzień jak byliśmy, to coś się w nocy działo, co miałem, miałem szarpnięcia, nie wiem czy to drobnica, ale generalnie coś szarpało, także zaufam z powrotem temu zestawowi, bo wcześniej na co innego rzucałem. No i czekamy, no mamy ostatni dzień, ostatnią noc przed nami. Liczymy, że, że uda się wreszcie dotrzeć do tej ryby i przynajmniej jedną wam pokazać z tego, z tego, z tej wody, z tego łowiska. Na który metr chcecie wywieźć teraz?
No właśnie nie wiemy, no tak patrzymy, co tu. A przystopujko.
No ale pięć i pół metra, no to to jest, nie jest źle, nie?
Mm. W prawo.
W prawo jeszcze?
Tak, no, tak troszeczkę bardziej. O, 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 o. Dobra.
No i dobra, drugi zestaw u Ewy wywieziony. Ja teraz zabieram się za swój. Godzina czternasta i zobaczcie, dostaliśmy zdjęcie od Ewy. Ewa dostała je od kogoś. Co się w Opolu dzieje? Śnieg. U nas zaczął deszcz padać, a tam śnieg biało. Masakra jakaś. Ja korzystając z chwili, oczywiście oglądam karpiowym szlakiem.
Wczorajszego ciśnienie było bardzo niskie. I teraz pogoda zaczyna się poprawiać i to ciśnienie idzie, wystrzeliło niesamowicie do góry i to jest... Ja to widziałem kilka razy w życiu, żeby aż tak mocno ciśnienie poszło do góry.
Niestety brań nie ma. Trzeba coś oglądać w namiocie, siedzimy.
Więc mam nadzieję, że nie było tak, że teraz były brania, a
I tyle. Ostatni, ostatni wieczór przed nami.
Póki co jesteśmy bez ryby, jak większość chyba. Jak oglądamy, co się dzieje w całej Polsce na łowiskach i tak dalej, to wszyscy niestety są niezadowoleni.
Tak. No, deszczyk pada. Trochę zimno, ale...
No. Andrzejku, pokaż się.
Czekaj, sikam.
A.
<laughs>
<laughs> No.
A co ty robiłeś?
Siemano.
<laughs> My właśnie kolację zjedliśmy.
Wylewałem z tego.
I co? I czekamy. Którą mamy godzinę w ogóle?
Yy, dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć.
dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, no. Przerzuciliśmy jeszcze, jak było jasno, zestawy. Nie mówiliśmy, nie pokazywaliśmy wam, no bo tak de facto, tak, deszczu, deszczu to wszystko robiliśmy.
W tym deszczu.
Zmienialiśmy, no.
Także teraz chniemy przy piecyku. Zibro tutaj grzeje nam cały czas. Mamy uchylone z racji tego, żeby się właśnie wentylowało. No, oczywiście pijemy jak wszyscy. <laughs> Wszyscy na rybach. No, końcóweczka, bo końcóweczka, bo jutro wyjeżdżamy, ale <clears throat> kulturalnie, tak.
Ale kulturalnie.
Także jesteśmy trzeźwi, bez żadnych tam podtekstów, że zbyt dużo, czy zbyt mało, akurat.
Czy zbyt mało? No.
No i czekamy na tą swoją rybę, której się chyba jednak, powiem wam szczerze, chyba nie doczekamy, aczkolwiek
Nie mów nie. Aj tam, aj tam. Trzeba mieć, trzeba być zawsze dobrej nadziei.
no trzeba, trzeba, ale
A tu wiesz, o godzinie trzeciej rano ci kurde piknie i co?
no dobra, <laughs> niech będzie, niech będzie.
Na. No.
Andrzej poszedł.
Andrzej sobie kawę robi.
A, kawusia, tak. And...
Tak, bo ja myślę dzisiaj coś złapać.
Tak, on dzisiaj nocy nie chce przespać. On liczy.
Myśli, że będą brania.
<laughs> Ale dzisiaj cały dzień pada.
Tak.
Cały dzień.
No.
Jak zaczęło gdzieś o godzinie trzynastej, tak cały, cały czas.
Cały czas.
Nie wiem, czy słychać?
No. A zaraz powiem wam
Słychać chyba. No.
naszej pogody. O, do pierwszej w nocy ma padać.
No.
No, czyli jeszcze. Teraz szy...
Czyli może załapiemy się jeszcze na sprzątanie takie przy dobrej pogodzie.
No. O dwudziestej drugiej będzie sześćdziesiąt procent, później czterdzieści, czterdzieści, ale temperatura ładna, bo pięć stopni.
Mm.
I później nawet w miarę.
No, oby, oby tylko nie lało, jak będziemy się składać, nie? Bo to będzie nic, nic,
Nie, nie będzie padać.
nic dobrego, nie?
No.
Powiem wam tak, o przynętach nie będziemy wam nic mówić, bo de facto wszystkiego kombinowaliśmy po trochu i to podbijając
Chyba każdy spróbował wszystkich.
Dokładnie.
popki, same kulki. No po prostu nie ma, nie ma siły dzisiaj na tą rybę, żeby tutaj coś złapać. No nie ma siły. Ludzie akurat, którzy siedzieli naprzeciwko nas, już się pozawijali wszyscy.
No, już dawno.
Obok tutaj ci, co przyjechali, też się zawinęli.
Też.
My walczymy do, no, do niedzieli, bo tak sobie znaczyliśmy, taki mieliśmy cel. No i trudno, no jak przyjedziemy bez ryby, ten film i tak zobaczycie, ukaże on się oczywiście w skrócie pewnie, bo nie będzie ryby żadnej. Także zaliczony wyjazd na pewno,
Udany.
Udany, bo w towarzystwie
Dokładnie. Doborowym.
W doborowym towarzystwie, dokładnie.
doborowym. <laughs> Ryba będzie na, na kolejnej zasiadce, musi być.
Musi być.
A to już nie ma
No.
Właściwie za dwa tygodnie mamy majóweczkę.
wyjścia. Tak, i ruszamy.
No.
Kochani, choćbyśmy mieli z Rybeksu tutaj coś sieknąć, to to będzie. <laughs> Ale będzie ryba.
<laughs> No.
O.
I tak to.
Auta gotowe do wyjazdu.
Ja właśnie jadę po rybę, bo tam mam taką jedną dużą, muszę dowieść do zdjęcia.
Teraz tak, <laughs> bierzemy, bierzemy szybko, żeby uciekać z nią. <laughs> No dobra, kochani, kończymy. I co?
No.
Widzieliście, siedzieliśmy od czwartku do, do niedzieli. Dzisiaj uciekamy. Niestety nie udało nam się żadnej ryby złapać.
Kompletna brędza normalnie, nic, cisza.
Tak, kompletna brędza. Na całym, na całym łowisku, facet tylko po drugiej stronie, to tak, czwartek, to
Czwartek.
Czwartek, no, szósteczka, nie?
mówiliśmy wam, że tam wyciągnął szóstkę. To się okazało, że dwadzieścia jeden pięćset, które tam wcześniej wam wspomniałem, to była ryba, która została złowiona wcześniej.
Dzień wcześniej chyba.
Dzień wcześniej, tak.
Dzień wcześniej, ze środy to było zdjęcie wrzucone.
Dokładnie. A my, my myśleliśmy, że po prostu facet to wyciągnął, bo akurat właściciel wrzucił na szmaragdowy staw zdjęcie tej rybki.
Tego dnia, nie?
No, tego dnia się okazuje, że gościu wyciągnął tylko szóstkę i tyle.
Tak.
I nic więcej się mu, u niego się nie działo. Byliśmy akurat się przywitać. Bez kamery, no bo wiadomo.
Tam nie będziemy, nie każdy sobie życzy dokładnie, także troszkę nam powiedział co i jak, na co łapał, ale niestety bez rezultatów.
Nie każdy sobie życzy, żeby go nagrywać.
My próbowaliśmy po swojemu, też się nie udało.
Tak, te też się nie udało.
No tak bywa, tak bywa i takie dni pewnie będziecie wy też mieli. Szkoda, bo fajnie zawsze by było jedną rybkę mieć na macie, pokazać ją dla was, no i oczywiście poczuć, jak walczy tutaj ryba na takiej nowej wodzie.
Oczywiście. <laughs> Tak.
No, dokładnie.
No ale będziemy mieli...
Ale wrócimy.
Wrócimy na pewno
Wrócimy, na pewno tu będziemy tak, będzie lato, bo zaraz za dwa tygodnie mamy kolejny wyjazd na łowisko Spalona, strefa ciszy. Także ten, ten film zobaczycie pewnie, jak my już będziemy na tym, na majówce, bo tam tak, wypad majowy.
na majówce, nie? Bo to jednak parę dni będzie tam.
Tak, od środy do niedzieli będziemy tam siedzieć, także też pięć dni. Mamy nadzieję, że też coś złapiemy, jak na poprzednim filmie, bo ten niestety pod względem ryb nie należy do udanych.
Tak. <laughs>
<laughs>
Ale pogoda nam się udała, bo z tego co wyobserwowaliśmy, to, to gdzie indziej było gorzej.
I pogoda, i klimat, i atmosfera, i wszystko jest, jest git, nie jest aż tak tragicznie.
Tak, no dokładnie, nie padał śnieg u nas,
No.
No,
a niektórzy pokazywali, że u nich bielutko.
no,
Tak.
Także no to też nieprzyjemnie tak siedzieć pod namiotem, mieć, mieć tak, tak, a nie inaczej.
dokładnie. Ale cisza, spokój i to jest.
Najważniejsze.
Dobra, żegnamy się z wami.
Do zobaczyska.
Jeżeli podobał wam się film, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się na kolejnej wyprawie. Oczywiście w większym składzie
Majówka.
Majówka.
już.
Tak.
Dok- to, dokładnie.
Cześć!
Do zobaczenia, hej.
Na razie, pa!